Witam Was w pierwszym odcinku Mitów i Ciekawostek Wiedźmin 3.
Szeregowy łupek melduje się na rozkaz.
Zaczynamy od razu grubo, znaczy no nie grubo, przy miejscowości największej chyba Novigrad, przy miejscowości Novigrad, tam gdzie jest ta główna siedziba, możemy spotkać takiego trolla i on jest za Redanią, mimo
Tak się składa, że mam przy sobie farbę. O co chodzi?
Ja mam farbę, ale nie umiem malować.
że jest przy Novigradzie, to co jest dziwne. Ale my dostajemy potem na niego zlecenie, możemy go zabić
To rzeczywiście może utrudnić sprawę.
A ludź umie malować, ja rozkazuję.
albo nie. Ja go jeszcze nie zabiłem i raczej nie zabiję, ale on nas prosi, żebyśmy zamalowali mu takiego
Niech umie.
To chyba zależy co.
ptaka.
Ptaka niech namaluje, takiego redańskiego, jak na herbie.
No i możemy albo mu namalować sami, albo on sobie namalować. Jeżeli my mu namalujemy, to będzie brzydki, ale mu się spodoba, a jeśli on narysuje, to mu się nie będzie podobać, ale nam będzie się
Mogę spróbować. Masz jakiś pędzel?
Piękny ptak!
bardzo podobać i on będzie miał piękniejszy, ale
Jak żywy całkiem!
nie chciałem mu sprawiać przykrości, dlatego ja mu
Tak myślisz? Cóż, jeśli ci się podoba.
Dobry ludź, nie taki jak inne.
namalowałem i taki brzydki ptak. <laughs> Dobra, a my już przechodzimy do drugiej ciekawostki, która będzie dosyć ciekawa, mam nadzieję, bo męczyłem się z nią, szukałem jej chyba 300, 300, 300 lat, <laughs> tak jak tego potwora.
Dziękuję. Przyjedź mamona przysięgę, król Radowid wzywa cię. Syn ci wyrósł na potęgę, możesz wszystkim chwalić się.
Ale dobra, przechodzimy do drugiej ciekawostki.
Syn ci wyrósł na potęgę.
Drugą ciekawostką jest ten typ. Szukałem go 3 godziny. Dobra, a trzecią ciekawostką jest ten zając. Jak widzicie, nie możemy go zabić. Jest to nawiązanie do pewnego filmu, nie wiem jak on się nazywa, ale tam był taki zając, co gdzieś tu za skałą siedzieli sobie tacy rycerze i mieli zabić tego królika. I tutaj właśnie możemy się dowiedzieć, jak skończyli się rycerze. Teraz wam jeszcze pokazuję, że innego, na przykład tego zająca, możemy jak najbardziej zabić. A więc macie potwierdzenie.
Kurwie syny!
Kolejną ciekawostką jest
Co się stało?
Panie, nie dość, że wojna.
ta pani. Jej ktoś wykrawia kury.
Widzieliście złodziei?
No i my postanawiamy się pójść rozejrzeć i okazuje się, że tu są dzieci.
Jakie złodzieje! To potwory mi kurki porywają! Na zwykłe.
Up.
No i jest to nawiązanie do Piotrusia Pana i zaraz zobaczycie, jakie słowa wypowiada.
Ciekawe.
Piotruś, uważaj! On ma miecz! To po co przyszedłeś? Przysłał cię ten kapitan z czarnymi wąsami.
No i było to oczywiście nawiązanie, bo no i możemy je przygarnąć.
Przygarnij je, to przestaną kraść.
Widzieliście te słowa, to było nawiązanie.
Przestaną kraść, bo je będę karmić.
No i że ona je może przygarnie.
To dla mnie nie.
No i gdy już mamy reset, gdy ja już wracam z resetu i jak widzicie, oni tutaj są.
A.
A więc co, to by było na tyle w tym filmie. Może jutro, może dzisiaj nawet będzie kolejny odcinek z Wiedźmina Tajemnicy Ciekawostek, bo fajnie mi się nagrywa. Na razie to tyle.
Mama nie pozwala mi rozmawiać z obcymi.
Cześć.